Witajcie kochani. Dzisiaj czytanie, jaka wiadomość chce do Ciebie dotrzeć. Czasem jest tak, że no, wiemy, że gdzieś dzwoni, nie wiemy w którym kościele, nie wiemy o co chodzi, czujemy się czasem nieswojo, szukamy w pamięci, zastanawiamy się, o co tak naprawdę nam chodzi. I po to jest dzisiejsze czytanie. Ja mam na imię Ewa, jestem doradcą życiowym, a to jest mój kanał. I kochani, w związku z czytaniem, jak zazwyczaj, trzy karty do wyboru i karta pierwsza, pokażę Wam z bliska, druga i karta trzecia. Proszę, wszystkie trzy razem. I zaczynamy czytanie od wyboru karty pierwszej. Jaka wiadomość chce do Ciebie dotrzeć? Wybraliście sobie, kochani, asa, przepraszam, pazia pucharów i może być tak, że w Waszym życiu jest jakaś bardzo młoda osoba albo ktoś o takiej właśnie młodej duszy, kto próbuje Wam coś powiedzieć albo przekazać. Chodzi zapewne o sferę uczuciową i być może nie zwracacie uwagi na to, co ten ktoś Wam mówi, co Wam sugeruje i nie wiadomo właściwie, o co mu chodzi, być może wcale go nie zauważacie, więc sprawdźmy, dlaczego to jest takie istotne, dlaczego to jest takie ważne i czy to na pewno jest jakaś energia osobowa. Zobaczymy, dlaczego to jest takie ważne. Może to jest tak, że ten ktoś próbuje Wam pokazać odpowiednią drogę. Może to ma być droga, gdzie kierujemy się emocjami, kierujemy się uczuciami, jakąś wrażliwością na drugiego człowieka albo stricte właśnie na tego kogoś. I jeżeli chodzi o sferę właśnie taką prywatną, sferę, gdzie mamy swoje relacje z innymi, jakiś związek, to chodzi zapewne o to, żeby wyjść spoza komfortu własnego, spoza takiego no trochę egoistycznego postrzegania życia, czerpania z niego garściami i pławienia się zadowolenia z tego, co mam, nie widząc niczego więcej, czasem też nie wychodząc poza czubek własnego nosa, jesteśmy w tym, co sobie zbudowaliśmy albo co dostaliśmy, co do nas przyszło, to, co nam się udało wykreować, to bogactwo, dostatek, taki spokój materialny, który zamanifestował się w naszym życiu i przesłania nam wszystko inne, przesłania nam uczucia. I zapewne ten paź pucharów chce Wam powiedzieć, że żebyście zwrócili uwagę na odczuwanie, żebyście zwrócili uwagę na pokazywanie, okazywanie innym swoich uczuć. Może to właśnie chodzić o dziecko, o skoncentrowanie się też na jego potrzebach, na jego wrażliwości, na jego potrzebie bycia kochanym przez Was, bycia zauważonym, bycia docenionym. I tu bardzo mocny sygnał jest, żeby opuścić tą swoją przestrzeń i zajrzeć cokolwiek dalej. Jeżeli będziemy rozpatrywać teraz kwestie spraw zawodowych, no to paź pucharów będzie przypominał nam, że ten dostatek, dobrobyt, który jest wokół nas, może nie zawsze nam towarzyszyć, nie zawsze przy nas pozostanie. I ta radość z tego, co mamy, też się wyczerpie i warto pomyśleć o tym, co lubimy robić, co kochamy, co jest naszą pasją, co sprawiłoby nam radość nie na chwilę, nie na rok, ale na zupełnie dłuższy okres czasu albo może na całe życie. I paź pucharów będzie nas właśnie w tej kwestii do tego bardzo namawiał i bardzo zachęcał. Być może z tego swojego bogactwa i dobrobytu e, powinniście wyjść e, z pomocną dłonią do tych, którzy e, tego potrzebują, którym nie jest tak dobrze jak Wam, e, i zauważyć, że w życiu nie tylko materia, nie tylko finanse są ważne, ale również uczucia, również emocje. Cała przestrzeń serca, która wymaga takiego dobrego zagospodarowania przez Was i uwzględnienia właśnie tego aspektu w swoim życiu. I kochani, jaka jest droga w związku z tym? Co z tą wiadomością tak naprawdę zrobić? Już sprawdzamy.
Dziewięć pucharów. No myślę, że spoza strefy dziewiątki denarów wejść w strefę dziewiątki pucharów, czyli również radość, również spełnienie, ale właśnie na poziomie tych uczuć. I kiedy jesteśmy w dziewiątce pucharów, to odczuwamy nie tylko rozumem, nie tylko fizycznością, nie tylko własnym ciałem, organizmem, tym, co jest przy ziemi, ale również tym, co jest w kwestii na poziomie uczuć. I dzięki temu możemy też przyczynić się do spełnienia, do radości tych, którzy są blisko nas, albo tych, których przez przypadek gdzieś spotykamy. Z nimi możemy wspólnie świętować, możemy cieszyć się tym, co posiadamy, tym, co mamy. Zaprośmy do, nas, do naszego życia innych, bo Paź Pucharów mówi, że wokół Was są ludzie, którzy stoją, którzy czekają na właśnie Wasz znak, na Wasze skinienie, żeby móc wejść w Waszą przestrzeń z takim sercem na dłoni, z takim, z taką otwartością i żyć, być razem z Wami. I kochani, wybór drugi, karta równowagi. O czym Wam tutaj chcę powiedzieć Wszechświat, jaka wiadomość do Was płynie. Moi drodzy, chodzi o równowagę. Po prostu chyba trzeba przystanąć na chwilę, zastanowić się, w którym miejscu teraz w życiu jestem, w którym miejscu się znalazłem czy znalazłam i docenić ten moment, próbując doprowadzić do równowagi w swoim życiu, czyli do uporządkowania wszystkich spraw, wszystkich przestrzeni. Może trzeba tutaj dogadać się z partnerem, może trzeba ustalić jakieś wspólne porozumienie, wspólne działanie, które przyniesie Wam spokój w związku, które pozwoli, żeby ten związek płynął tak równomiernie, bez jakichś konfliktów, bez szarpania się, żeby zapanował spokój w domu. Może trzeba będzie ustalić jakieś zasady, jeżeli chodzi o Waszą rodzinę, którymi wszyscy wspólnie będą się kierować. Może jeżeli chodzi o sferę zawodową, również trzeba będzie się tutaj z kimś dogadać, pójść na jakiś kompromis, na jakieś układy, które będą gwarantować właśnie spokój i taką harmonię.
taki efekt, że niezakłócania waszego życia. I kochani, może być też również tak, że gdzieś w waszym otoczeniu powstał jakiś konflikt i waszym zadaniem jest doprowadzić do zgody. I to jest rzecz taka najważniejsza, na której, na której w tym momencie powinniście się skupić. Ale zobaczmy, dlaczego właśnie ta wiadomość, a nie inna, tutaj do Was dotarła. Czwórka mieczy, bo może być zmęczenie właśnie tym brakiem porozumienia, taką szarpaniną się, być może brakiem zdecydowania, jak życie moje powinno wyglądać, jak powinna wyglądać moja relacja, jak powinny wyglądać moje układy w pracy. I mm, ostrzeżenie tutaj jest takie z, od Wszechświata, że możecie znaleźć się w zamkniętej przestrzeni, w czwórce mieczy. Więc jeżeli sami nie przystaniecie, nie nabierzecie sił, nie nabierzecie takiego pewności tego, co się wokół Was dzieje, i pewności tego, co chcę zrobić przede wszystkim z tym, co się wokół mnie dzieje i co zrobiłam do tej pory, to jakieś nieprzewidziane zdarzenie może Was zatrzymać i zmusić do tego, żebyście odpoczęli, nabrali sił i zdecydowali, co dalej. I ta, ten spokój, to zatrzymanie się w biegu jest po to, żeby zaprowadzić właśnie w swoim życiu tą równowagę i tą harmonię. No z tego wynika, że gdzieś jesteście tacy rozedrgani, niepoukładani w sobie, niepoukładani na zewnątrz, dlatego też tarot, przekazując tą wiadomość, zachęca Was właśnie do wejścia w przestrzeń ciszy, w przestrzeń odpoczynku, gdzie ustalicie sami ze sobą, które aspekty Waszego życia wymagają zaprowadzenia, zrobienia porządku, zaprowadzenia tego spokoju, tej harmonii. I jak się za to zabrać, co z tym zrobić w praktyce, jak to urzeczywistnić, już zaraz sprawdzamy, przez Asa Pucharów. No, karta y, uczuć, karta miłości, więc y, przede wszystkim y, spojrzenie poprzez pryzmat serca, poprzez miłość. Y, No więc zastanówmy się, czy rzeczywiście warto kruszyć kopie z tymi, których kochamy. Czy warto im z nimi wojować, walczyć, narzucać im swoje zdanie, czy lepiej okazać właśnie serce, okazać miłość, bo przez tą wibrację uzyskamy więcej, aniżeli prowadząc jakąś otwartą wojnę. To samo oczywiście, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe. Tutaj życzliwość, spokój płynąca od Was automatycznie przełoży się na relacje. Inni odbiorą to właśnie w bardzo pozytywny sposób, zobaczą Was z innej perspektywy, z innej strony niż dotychczas i ta dobroć, to takie pozytywne spojrzenie na ludzi, to spowoduje, że ta harmonia, której w tej chwili w Waszym życiu brakuje, na dobre będzie mogła w nim zagościć. I kochani, czy wybór trzeci, czyli macie tutaj kartę bramy, ósemkę pucharów. No jesteście na takim nie tyle rozdrożu, co w punkcie, gdzie należy podjąć decyzję i należy ją podjąć pomimo tego, że nasze serce być może zacznie krwawić, być może będzie to się, spotka się to z taką reakcją z naszej strony jak tęsknota, jak żal, ponieważ ósemka pucharów mówi o wyczerpaniu się miejsca, w którym jesteśmy, o wyczerpaniu się możliwości, wykorzystaniu już wszystkich alternatyw, jakie były. Dotyczy to oczywiście relacji osobistych, rodzinnych, zawodowych, perspektyw w danej pracy, w której jesteśmy. Kochani, nawet gdybyśmy stawali na głowie i próbowali robić nie wiadomo co, to ta przestrzeń, która w tej chwili jest obok nas, to miejsce nie spełni już właściwie żadnych naszych oczekiwań, niczego nam nie ofiaruje i przede wszystkim musimy zmienić swój model postępowania, swój sposób patrzenia na wszystko i przejść przez tą kartę bramę, która Gwarantuje nam zmianę, zmianę patrzenia na związek, zmianę patrzenia na pracę, być może takiego dosłownego zostawienia za sobą wszystkich niefunk- niefunkcjonujących rzeczy. Dotyczy to oczywiście naszej osobowości, też charakteru, sposobu postępowania, ale również rzeczy zewnętrznych, czyli miejsca, w którym mieszkamy, miejsca, w którym pracujemy, relacji, w której żeśmy się znaleźli. Dlaczego ta karta właśnie do Was przyszła? Dlaczego ją wybraliście? Co to ma za związek stricte już z Waszym życiem? Zobaczymy. Kochani, tak, no jest kolejna karta wyboru, tylko już tym razem z Arkan Wielkich i widać, że jest taki mocny punkt zwrotu w Waszym życiu. Zresztą karta ta kiedyś była właśnie nazwana wybór, decyzja przed Wami, dlatego że czujecie na skórze, iż trzeba coś zrobić i jakąś decyzję podjąć, zostawić stare na rzecz nowego, opuścić znane na rzecz nieznanego, po to, żeby iść do przodu, po to, żeby coś zmienić w swoim życiu na lepsze, po to, żeby się rozwijać duchowo, żeby się rozwijać intelektualnie. No tutaj nie ma ograniczeń, jeżeli chodzi o ten oczywiście, do, jaki dotyczy ten rozwój jakiegokolwiek obszaru, tam będzie dobrze i tam będzie progres, więc po to, żebyście mieli świadomość, że teraz ta decyzja, która przed Wami jest, jest decyzją praktycznie nieuniknioną, bo jeżeli sami w swojej wolnej woli, w swojej świadomości tej decyzji nie podejmiecie, to los gdzieś może ułożyć to za Was i niekoniecznie wybrzmi to i zadziała tak, jakbyście Wy to zrobili, jakbyście Wy przeszli przez tą drogę wyboru. I lepiej uczynić to samemu, dlatego że no, jest to też taki krok do y, y, wzrastania. Nie musimy scedować y, jakichś decyzji na los czy na innych, y, które powinny tak naprawdę należeć do nas. I kochani, w jaki sposób się do tego zabrać? Zaraz zobaczymy. Sprawdźmy. No i vis-a-vis tej karty, ta sama karta z y, małych arkan, dwójka pucharów. Kochani, no przede wszystkim kierując się znowu sercem, dużo emocji w tych dzisiejszych czytaniach, kierując się miłością, kierując się dobrem swoim i innych, ale też akceptacją siebie i akceptacją wszystkich innych, ale również sytuacji dookoła nas, kierując się miłością, czyli praca tak, ale taka, którą kocham, która może być moją albo jest moją pasją i mogę ją zamienić na pracę zawodową, relacja, tak, ale tam, gdzie jest porozumienie, gdzie jest zrozumienie, gdzie jest wsparcie, gdzie jest wzajemny szacunek. I te wszystkie sygnały, jak postąpić, są tak naprawdę w Waszym sercu. Kochani, więc dobrych wyborów kierujących się właśnie poziomem serca Wam życzę. I to tyle na dzisiaj. Takie krótkie czytanie, krótki filmik. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję za polubienia. Zapraszam do obserwo- obserwowania, przepraszam. No i cóż, do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam.